Witaj, Michał Bednarz z M B I G kropka P L z tej strony. Specyficzny styl wzrostu w grudniu i przegrzanie wskaźnika R S I doprowadziły do słabszej końcówki kalendarzowego ubiegłego roku i początku tego roku. Czy różne instytucje podciągały kurs WIG, by na ostatni księgowy dzień ubiegłego sezonu zaksięgować jak najlepszy roczny zysk? Co z tego wyniknie, jak zamierzam wykorzystać tę sytuację? Generalnie warszawski indeks giełdowy zaliczył świetny czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nowy szczyt ubiegłoroczny, nowy szczyt historyczny. Kluczem będzie utrzymanie tej passy, nawet jeśli z przerwami na jakieś ruchy korekcyjne, na przykład te w ramach budowanego kanału wzrostowego. Póki ruch będzie postępować w ramach tego kanału, póty trudno będzie o większe cofnięcie, na przykład te w stylu jesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jesień dwa tysiące dwudziestego drugiego czy wcześniejsze. Wolumen ma generalnie tendencje opadające, stąd trudno dostrzec coraz większe zaangażowanie popytu, raczej zaangażowanie spada. Patrząc na przykład na relację WIG ze wskaźnikiem C Z tego indeksu, mamy stosunkowo niski poziom, chociaż pewną niewiadomą jest charakterystyka piętnastoletniej zwyżki. W końcu górki wskaźnika opadają, pomijam już to, że z pewnym wyprzedzeniem sygnalizują czasowe problemy indeksu, ale czy to oznacza, że obecny szczyt, przy tej tendencji opadania szczytu wskaźnika jest jakimś zwiastunem dłuższej zmiany kierunku samego indeksu? No to przydałoby się raczej złamanie tej struktury, by kontynuować zwyżkę już obecnie. C W K samo z siebie nie jest jakieś przerośnięte, jeśli ma wartość jeden i pół, ale też za ostatnie piętnaście lat mniej więcej te rejony były problematyczne, co zbiegało się ze szczytami indeksu, nawet jeśli czasem z pewnym wyprzedzeniem. No, z drugiej strony podaż dalej nie potrafi tego wykorzystać do większego cofnięcia i czy tym razem będzie to oznaczać złamanie tej struktury. Jeśli nie, no to czeka najsilniejsze od czternastu miesięcy cofnięcie na naszym rynku. W dalszym ciągu niemal czternastu miesięcy występuje specyficzna sytuacja. Zwykle rynek małych spółek S W I G osiemdziesiąt jest bardziej dynamiczny, lepszy w efekcie zachowania, gdyż jest mniej płynny, nawet jeśli jest więcej spółek, ale łatwiej podbić kurs, więc indeks S W I G osiemdziesiąt powinien zachować się lepiej niż WIG dwadzieścia. Ale indeks zachował się lepiej tylko w połowie marca, kiedy WIG dwadzieścia cofnął się wyraźnie, a indeks S W I G osiemdziesiąt nie spadł. Od tamtej pory cały czas te poszczególne fazy wzrostowe WIG dwadzieścia są bardziej efektywne w wyniku. Nawet jeśli początek tego roku jest słabszy, no to nawet na oko widać, że S W I G osiemdziesiąt mimo pewnej poprawy mniej więcej w pierwszej połowie grudnia, w drugiej połowie listopada tej dynamiki, no to jednak nawet w czwartym kwartale zaliczył jednak mniejszy wzrost. I pytanie, jak długo ta tendencja się utrzyma. Nawet w latach dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym indeks małych spółek był jednak znacznie lepszy od WIG dwadzieścia. Nie tylko wtedy, a przez ostatnie czternaście miesięcy ciągle brakuje tego wpływu przewagi małych spółek.
Jeśli sobie popatrzymy na polską walutę, to ostatnie miesiące to próby zmierzenia się z podwójnym oporem. Dołki jeszcze od dwa tysiące piętnastego roku, taki trend od dwa tysiące dziesiątego roku i już tutaj w trzeciej dekadzie listopada zaczęły się jakieś problemy. Ale grudzień, mimo że dla WIG-u był wzrostowy, to nie został potwierdzony przez umacnianie się polskiej waluty. No i pytanie, czy ma to jakieś prorocze znaczenie, czy jest tylko jakimś wypadkiem przy pracy. Na pewno umacnianie się polskiej waluty świadczyłoby o napływie kapitału zagranicznego, co stanowiłoby dodatkowy popyt, przynajmniej na WIG dwadzieścia. Ważne będzie to, jak rynek odpowie na to pytanie, czy grudzień jest pewnego rodzaju wpadką, wypadkiem przy pracy, czy jednak nie będzie już pomocy z tej części rynku dla polskiej giełdy i jak to przełoży się ostatecznie na zachowanie naszego rynku akcji, przynajmniej na jakiś czas. Oczywiście sytuacja na poszczególnych walorach z warszawskiego indeksu giełdowego jest zróżnicowana. Są takie, które zaliczają nowe historyczne rekordy, są takie, które są wręcz w przeciwnej tendencji, są i takie, które ugrzęzły w wielomiesięcznych konsolidacjach. Nie oznacza to z automatu, że kupuję jak leci taki czy inny walor, choć w grudniu długoterminowy portfel M B I G wzbogaciłem o trzy pozycje i w zależności od sytuacji mogę spokojnie powiększyć w nich udziały. W międzyczasie dokonywałem jakichś transakcji krótkoterminowych, ale to nie wszystko, gdyż pod różnymi kontami przejrzałem sześć E T F dostępnych na G P W czy trzydziestu dziewięciu kandydatów z WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści czy S WIG osiemdziesiąt i chciałbym się dziś podzielić z Tobą informacjami na temat kilku z nich. Rzuciłem okiem na aktualną sytuację techniczną i pokrótce fundamentalną, czyli od czego zależą ewentualne zakupy i ewentualnie na jakiego rzędu zyski liczę. Jeśli jesteś już czytelnikiem M B I G, to w poniedziałek ósmego stycznia rano otrzymałeś wiadomość z linkiem i hasłem dostępu do specjalnej strony, gdzie przedstawiam Ci dodatkowe materiały, to jest opis trzech kandydatów do portfela oraz dodatkowy bonus i niespodzianka, które są dostępne tylko do czwartku jedenastego stycznia do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Jeśli nie jesteś jeszcze czytelnikiem mojego serwisu, wystarczy, że wejdziesz na stronę główną m b myślnik i g kropka p l i możesz na przykład zjechać na sam dół i zapisać się przez formularz na blogowy newsletter. A w wiadomości powitalnej otrzymasz linki do odpowiedniej strony z hasłem dostępu i obejrzysz sobie te zapowiedziane materiały. Zapraszam do odwiedzin serwisu, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o ten materiał wideo. Trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.